Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś przetestujemy sobie razem produkty firmy MAKEAR. Są to produkty do robienia manicure hybrydowego, ale nie tylko. Dziś natomiast przetestujemy sobie bazę, kolory i top. Pokażę Wam różne zdobienia, jak możemy łączyć ze sobą kolory i jak używać ich produktów. Żeby film nie był nudny, prawa ręka jest zrobiona w jeden sposób, a lewa ręka w zupełnie inny sposób. Zaczniemy sobie od bazy i muszę Wam powiedzieć, że bardzo spodobała mi się konsystencja, nie jest zbyt gęsta, zbyt rzadka. Pierwsza warstwa bardzo cieniutka na wszystkie paznokcie i później sześćdziesiąt sekund w lampie. Druga warstwa, nakładam zawsze dwie, najpierw cieniutka warstwa, a później robimy bombaturę. Wzmacniamy sobie w ten sposób nasze paznokcie. Wykorzystuję tutaj technikę New Soak Off. Jeśli Was to interesuje, to napiszcie w komentarzu, przygotuję dla Was taki dokładny tutorial, jak to wykonać. Pamiętajcie zawsze, żeby zabezpieczyć wolny brzeg, by dojechać do końcówek wszystkich miejsc na paznokciach, bo to właśnie będzie przedłużało trwałość Waszej hybrydy. Tak przygotowany paznokieć leci do lampki na sześćdziesiąt sekund. Czynność tą wykonuję oczywiście na wszystkich paznokciach. Zacznijmy od koloru. Przepiękna czerń. Muszę przyznać, że te kolory są naprawdę mm, idealna konsystencja, nie za rzadkie, nie za gęste, nie leje nam się nic na skórki. Pigmentacja jest naprawdę świetna i nakładam na dwa, na trzy palce ten kolor. Tak pomalowane paznokcie lecą do lampy oczywiście. Później nakładamy drugi kolor, to jest numer sześćset sześć, bardzo delikatny nudziak i nakładam na pozostałe dwa paznokcie. Oczywiście, jeśli dla Was to jest wygodne, pojedynczo każdy palec możecie sobie suszyć w lampce. Pierwszą warstwę lakieru nakładam bardzo cienko i nawet niezbyt dokładnie. Jeśli chodzi o drugą warstwę, to staram się już być bardziej dokładna i, i dojechać jak najbliżej skórek. E, używam do tego właśnie pędzelka, który bardzo pomaga mi być idealnie precyzyjną.
Przechodzę do drugiej warstwy drugiego koloru i również powtarzam tą czynność, by właśnie idealnie dojść kolorem do skórek. Następnie sięgam po przepiękny kolor, bardzo właśnie taki nie tylko świąteczny myślę, ale może nam pomóc w wielu zdobieniach i pokażę Wam właśnie, jak to wykonać. Nakładamy pierwszą warstwę, która jest bardzo, bardzo cienka i jak możecie zauważyć niezbyt kryjąca. I to my decydujemy, czy chcemy, by to krycie było całkowite, czy nie. Żeby stylizacja nie była taka nudna, to jeden palec pokryję cały, a drugi palec tylko do połowy. Używam później znowu tego samego pędzelka, by sobie rozłożyć ten brokat, który jest troszeczkę większy i mniejszy. Widzicie, ta drobienka nie jest taka sama i układam sobie jak chcę, jak mi się podoba. Tutaj Wam pokażę, jaka jest różnica, jak nałożymy ten kolor na kolor czarny albo właśnie na taki jasny, jak w moim przypadku. Efekt jest zupełnie inny. Na sam koniec nakładamy top i paznokcie lecą do lampki na sześćdziesiąt sekund. Pierwsza stylizacja bardzo łatwa jest gotowa. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Czas na drugą rękę i tutaj już nałożyłam sobie bazę na paznokcie, żeby już po prostu Wam tego nie pokazywać. Paznokcie są już przygotowane na przyjęcie koloru. Jako pierwszy to jest kolor czarny i nakładam go znowu nie na wszystkie paznokcie, tylko na moje wybrane. Następnie przepiękny nudziak, to już jest kolor bardziej kryjący, naprawdę bardzo, bardzo ładny. Będzie pasował do wielu stylizacji. Oczywiście nasze złoto i nakładam to złoto na palec wskazujący. Tak wygląda pierwsza warstwa, a tak wygląda po drugim kryciu. Znowu sięgam po mój pędzelek do zdobień i nakładam sobie mój brokat na palec wskazujący, ale tylko odrobinkę na czubek i na końcówkę, niejednomiernie. Pędzelkiem dokonuję takiego bardziej precyzyjnego zdobienia.
Jak Wam już mówiłam, ten brokat ma, ten lakier ma wewnątrz brokat tak grubo zmielony i lekko zmielony, także musimy sobie pomóc pędzelkiem, żeby je rozłożyć równomiernie. Następnie sięgam po żel Spider w odcieniu Gold i będziemy robić sobie kolejne zdobienie na palcu wskazującym. Delikatne nitki, by właśnie dodać jeszcze takiej nutki precyzyjności do naszego zdobienia. Tak prezentują się paznokcie, aczkolwiek ja postanowiłam dodać jeszcze jedno zdobienie, żeby nie było nudne i nakładamy sobie tu żel Spider w odcieniu czarnym. Kropiemy sobie kawałek naszego brokatu i dodajemy kilka szczegółów do naszego zdobienia. Wszystko zalewamy topem i paznokcie są gotowe. Piękne, łatwe, a jakże efektowne. Dajcie oczywiście znać, czy takie tutoriale Wam się podobają, czy chcecie, bym nagrywała ich coraz więcej. Teraz się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.